Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem w serwisie Dogry kropka p l, w którym przedstawię wam w ogóle w tym filmiku, jak działa ten serwis, za co możemy zgarniać punkty i na co możemy te punkty wymieniać. Ok, serwis nagrywa, nazywa się Dogry kropka p l. No i jak sama nazwa wskazuje, możemy zdobywać punkty, który, które możemy wymienić na płatną walutę w jakiejś grze. Już, e, chyba większość z was, e, wie, jak działa ten serwis. Po prostu klikamy w jakąś gierkę, na, na przykład taki Metin dwa, i musimy tutaj pokonać trzydzieści niebieskich wilków. Czas oczekiwania na punkty czterdzieści osiem godzin. Za wykonanie tego zadania w tej oto gierce dostaniemy sześćdziesiąt punktów. Jak już będziemy mieli odpowiednio dużo punktów, chodzimy tutaj, zdobądź, e, punkty, wymiana punktów i teraz szukamy gry, do której sobie chcemy zakupić, e, tą naszą wirtualną walutę. Dajmy na to, że chcemy wymienić, e, sobie te punkty, które ja tutaj mam, na, do gry Good Game Empire i mamy opcję rubiny od tysiąca dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu punktów. Ja już mogę tutaj odebrać rubiny sześć tysięcy pięćset. Następnie za trzy i pół tysiaka punktów piętnaście tysięcy rubinów, za siedem tysięcy punktów trzydzieści dwa tysiące rubinów. Tak samo jest w innych grach, na przykład w World of Warplanes tysiąc złota za dwa tysiące punktów, dwa i pół tysiąca golda za pięć tysięcy punktów i dziewięć tysięcy punktów możemy kupić pięć tysięcy pięćset złota. World of Warplanes jest, e, połączony także z grą World of Tanks, więc, e, to jest, e, bardzo, bardzo fajna opcja. To już, e, jest, są te gry połączone, że World of Tanks, World of Warplanes i w przyszłości World of Warships. Także złote orły, pięćset złotych orłów od dwóch tysięcy punktów i praktycznie co grę to jest coś innego, bo każda gra ma swoją wirtualną walutę. No i cóż, w opisie do tego filmu będziecie mieli ten oto link, do którego was zapraszam, żebyście się z niego zarejestrowali i koniecznie połączyli konto z Facebookiem. Po, po tym, jak to zrobicie, dostanę na s-, za waszą rejestrację pięćdziesiąt punktów, a wiem, że was jest dość sporo, więc tak dajmy na to, jakby dziesięć osób się zarejestrowało, to już mam pięćset punktów, e, o, o tak po prostu. Na chwilę obecną mam tych punktów trzy tysiące sto siedemdziesiąt pięć, a planuję mieć ich bardzo, bardzo dużo, zanim, e, w ogóle kupię jakąkolwiek walutę do jakiejś gry. Ten link, e, wysyłam także na moim, e, fanpage'u na Facebooku, do którego was także bardzo serdecznie zapraszam. No i cóż, ja ogólnie to tak, nie chcę wam zawracać głowy, tylko zareklamować, e, no ten reflink po prostu, żebyście się z niego zarejestrowali. Oczywiście jeśli chcecie, bo ja was tam do niczego nie zmuszam. Więc cóż, jeśli dotrwaliście do końca, to fajnie. T H X for watching.